Witamy serdecznie w kolejnej audycji Kościół trzy zero, za mikrofonem Patrycja Kogut.
I Rafał Witkowski.
Dziś bez gościa, ale w pewnym sensie z gościem, o którym będziemy mówić, o temacie, o którym część z Was może słyszała, bo w Waszych bańkach informacyjnych być może pojawiają się te informacje. A mianowicie chcemy porozmawiać trochę, może ja chcę głównie porozmawiać i dowiedzieć się, <laughs> o co chodzi z tematem NVIDII.
Ja też chcę porozmawiać, a ja chętnie opowiem.
Co to w ogóle jest ta NVIDIA? O co chodzi? Czemu się ciągle pojawia w informacjach i co tam się dzieje?
No więc NVIDIA. NVIDIA to jest amerykańska firma, która powstała w latach sześćdziesiątych i zajmowała się produkcją kart graficznych na samym początku, a obecnie zajmuje się szeroko pojętymi procesorami, mikroprocesorami i chipami wykorzystywanych w komputerach, w informatyce. I coś, co się właśnie ostatnio wydarzyło, to olbrzymie inwestycje, które planuje poczynić NVIDIA i które już poczyniła w procesory, które mogą zajmować się sztuczną inteligencją, mogą zajmować się obliczeniami związanymi ze sztuczną inteligencją we wszelkiego rodzaju urządzeniach, czyli takie małe chipy, które będzie można w różnych miejscach wykorzystywać właśnie do wykorzystywania sztucznej inteligencji. No i dzieje się coś na rynku, co nie jest może czymś takim, co się nigdy w historii nie wydarzyło, bo wydarzyło się kilka razy, ale NVIDIA zaczęła strasznie gigantycznie rosnąć. W tej chwili już dziesięciokrotnie urosła od momentu, od początku roku, od kiedy jakby zaczęła się ta cała historia z Nvidią. Akcje urosły. W tej chwili jest to druga najwyżej wyceniana firma na świecie po Apple'u.
No i czemu tak się dzieje?
Są zbierane, no właśnie.
Czemu jest, czemu jest właśnie, czemu jest właśnie tak wyceniana? Bo myślę, że z punktu widzenia przeciętnego człowieka, który sobie żyje, funkcjonuje i nawet ma te wszystkie mikroprocesory w swoich telefonach, komputerach, tabletach, czy co tam używa, no to, no to nic się nie dzieje szczególnego. One są, robią, stają się lepsze, tak? Mamy bardziej wydajne urządzenia, ale skąd taki wzrost w tak krótkim czasie?
No właśnie z tego, że bardzo aktywny jest pan prezes firmy NVIDIA. Pan, tutaj pozwolę sobie przeczytać jego nazwisko w taki sposób, jak być może byśmy je wypowiedzieli po polsku.
<laughs> Tak, to jest takie nazwisko, które ja, ja, ja się nie podejmuję.
I Jen-Hsun Huang.
<laughs>
Jen-Hsun Huang. Pan pochodzi z Tajwanu, w ogóle jego historia życia jest bardzo ciekawa, bo jako małe dziecko przyjechał bez rodziców do, do Stanów i, no i historia jego życia to jest taki American Dream w soczewce.
Od zera do milionera.
Dokładnie tak. Pewnie przy innej okazji będziemy mogli opowiedzieć jego historię. Natomiast tenże pan, który założył firmę NVIDIA, jest jej prezesem od samego początku aż do dzisiaj, opowiada bardzo dużo o tym, co dzięki tym procesorom NVIDIA, dzięki chipom NVIDIA będzie można robić bazując na sztucznej inteligencji, na tym, Uczeniu maszynowym, które pozwoli nam tak naprawdę wszystkie urządzenia, które nas otaczają, zamienić w coś, co będzie mogło wchodzić z nami w interakcję, tak jak inteligentne istoty, czyli będzie mogło z nami się komunikować, rozmawiać, będzie mogło wykonywać czynności.
Będziemy mieli komunikację dwukierunkową z założeniem, że ten, ta druga strona rozumie, co jej przekazujemy.
Dokładnie tak. Możemy sobie wyobrazić świat, w którym na przykład...
I nie będę musiała mówić do telefonu zadzwoń. I wtedy podawać, kto on mówi, nie rozumiem, zadzwoń.
Nie. Tak. On się może domyślać właśnie, jakie ty będziesz chciała wykonywać czynności po kolei, ale telefon jest dość prosty do wyobrażenia, ale wyobraźmy sobie na przykład lodówkę, która przywita nas rano i powie: słuchaj, wiem, że codziennie rano pijesz mleko, nie ma go w lodówce, ale to nic, bo ja już zamówiłam to mleko w sklepie i za pięć minut przyleci dron sterowany sztuczną inteligencją, który ci to mleko dostarczy.
Zostawi na ganku twoją buteleczkę. No bardzo ciekawe.
Dokładnie tak.
No ale no to okej, mówisz o tych wszystkich rzeczach, ale to, że tak ma wyglądać świat, czy że w tym kierunku ma iść sztuczna inteligencja, o tym mówiliśmy, o tym się już mówi jakiś czas. To wydaje się jest nic jakoś bardzo mocno przełomowego. Więc nie sądzę, że mówienie tego, co zostało już powiedziane wielokrotnie, tak bardzo zmienia patrzenie na tą firmę. Chyba że
No zmienia właśnie to, ponieważ jest czymś innym. My na przykład sobie tutaj w radiu mówimy, co będzie, jak będzie sztuczna inteligencja i to jest bardzo fajne i przyjemne, ale <laughs> dla nas, ale nie ma żadnego wpływu na rzeczywistość.
przynajmniej dla nas. <laughs>
Natomiast jeżeli mówi to pan prezes NVIDII, który zajmuje się produkcją chipów, które tymi obliczeniami się zajmują, to jest duża szansa, że on doskonale wie, o czym mówi, on doskonale wie, nad czym w tej chwili pracują, co rozwijają i wie, jakie będzie moc obliczeniowa i co będzie można na tych chipach umieścić. I ludzie, którzy tego słuchają, którzy są bliżej y, tych wszystkich rzeczy w tej technologii, tam w tych Stanach siedzą, wierzą mu. Y, I dzięki temu, że, że wierzą mu, że ten świat jest już na wyciągnięcie ręki, że on jest dużo bliżej niż y, nam się może wydawać, bo my tutaj często mówimy, że to są jakieś na razie próby rozmawiania z czymś. Natomiast on mówi, że za chwilę ta sztuczna inteligencja będzie nas otaczać i wszystko będzie w pewnym sensie opanowane przez sztuczną inteligencję. No i coś, co od czego się zaczęło tak naprawdę odbijanie szerokim echem, to jest jego wypowiedź o tym, że dzisiaj mówi się o tym, że wszyscy powinniśmy się uczyć programować, że powinniśmy się uczyć informatykę, czy rzeczy informatyczne, programistyczne jakoś wytwarzać, obsługiwać, tak, że już za chwilę to w ogóle nie będzie potrzebne.
To jest w ogóle bardzo ciekawe, bo faktycznie w narracji takiej, którą się spotyka też w mediach, nawet w tych kręgach katolickich, jest bardzo mocny nacisk kładziony na programowanie. Tak już dla małych dzieci w szkołach, przynajmniej w Polsce, są zajęcia uczące programowania, są inicjatywy, które też się pojawiają na świecie o tym, żeby Programowanie, tak, czy nauka języka programowania stała się naszym drugim językiem, takim językiem zamiast języka obcego to języka programowania. Nawet ta inicjatywa Code with the Pope, no to wszystko mówi o tym, uczcie się programować, a on mówi, nie uczcie się, bez sensu, tak?
Mhm. A on mówi, nie uczcie się.
Będzie coś, co będzie programować, a wy o tym nie będziecie myśleć, że programujecie.
Dokładnie tak. Ja tutaj chciałbym puścić fragment nagrania z tej jego wypowiedzi, żeby posłuchać tego na żywo. On to powie po angielsku, ale za chwilę przetłumaczymy to, co on powiedział.
I'm gonna say something, and it, it's, it's gonna sound completely opposite um, of what people feel. Uh, you, you, you probably recall, uh, over the course of the last ten years, fifteen years, um, almost everybody who sits on a stage like this would tell you it is vital that your children learn computer science. Um, everybody should learn how to program. And in fact, it's almost exactly the opposite. It is our job to create computing technology such that nobody has to program, and that the programming language is human. Everybody in the world is now a programmer. This is the miracle. This is the miracle of artificial intelligence. For the very first time, we have closed the gap. The technology divide has been completely closed. And this is the reason why so many people can engage artificial intelligence. It is the reason why every single government, every single industrial conference, every single company is talking about artificial intelligence today.
Czyli co ten pan powiedział, tłumacząc go na polski, że prawdopodobnie każdy z nas przez ostatnie dziesięć czy piętnaście lat, który siedzi na tej scenie, słyszał o tym, że nasze dzieci powinny się uczyć informatyki, że powinny się uczyć programowania. A tymczasem jest dokładnie przeciwnie, że właśnie tworzona jest technologia komputerowa, dzięki której nikt nie będzie musiał być programistą, że językiem programowania będzie język ludzki. I to jest właśnie ten cud sztucznej inteligencji, że domykamy taką przestrzeń, tą coś, co oddziela człowieka od technologii, że teraz każdy dzięki zaangażowaniu sztucznej inteligencji będzie mógł tworzyć rozwiązania technologiczne. No i właśnie jak słyszymy, on mówi właśnie tak, to programowanie, którego dzisiaj mówimy wszyscy, że powinniśmy uczyć, za chwilę w ogóle nie będzie potrzebne, ponieważ będziemy mówić do komputera, co on ma zrobić, a on będzie rozumiał, o co nam chodzi i on to będzie robił. Nie będziemy musieli obsługiwać programów, nie będziemy musieli klikać, nie będziemy musieli...
No już tak trochę jest nawet, jak się nad tym zastanowić, to tak po prawdzie powolutku idziemy w tym kierunku. Może
Ale jest tak, jest trochę tak, ale to nadal jest to, że tak, to, że dzisiaj się tak dzieje, dzieje się tak dlatego, że są programiści, którzy tworzą oprogramowanie, które jest coraz bardziej intuicyjne. A on mówi inaczej, on mówi, że to programowanie będzie samo powstawać, że cała branża informatyczna zniknie, I będzie tylko sztuczna inteligencja, która będzie tworzyć dla nas dobra różnego rodzaju, te dobra digitalne, tak? Które, z których, no nie wiem jak to nazwać, cyfrowe, generalnie te technologiczne wszystkie rzeczy, a my będziemy mogli z nich tylko korzystać, bo on jednocześnie mówi w dalszej części wypowiedzi coś innego, że należy, że on radzi zająć się dzieciom zupełnie innymi branżami.
Dobra digitalne.
No, chodzą takie wirale właśnie po internecie, że on powiedział, żeby zająć się rolnictwem. On w tej wypowiedzi, w tej konkretnej, na tej konkretnej konferencji akurat powiedział coś innego, mówił, żeby zajmować się czymś, co on nazywa life science, czyli generalnie zgłębianiem nauki o człowieku, żeby poznawać, jakie mechanizmy są w nas, żeby uczyć się rozwijać siebie, żeby uczyć się rozwijać własne zdolności kognitywne, no i żeby zajmować się tym, co, co nas najbardziej dotyka, czyli właśnie tworzeniem rozwiązań, które pozwalają nam się wyżywić, które pozwalają nam efektywnie jakby spędzać czas, a nie nie uczcie się programowania.
Czyli mówi, że technologia nas nie wyżywi. A to jest w ogóle bardzo ciekawe.
Technologia nas nie wie.
A czemu to sobie teraz tak, tak pogdybam? Pewnie też nie znasz odpowiedzi na to pytanie, ale skoro ta technologia ma być taka fantastyczna i tak nam umożliwiać robienie tych wszystkich rzeczy, to czemu ona nie rozwiąże naszych zagadnień związanych na przykład z kwestią wyżywienia ludzkości, że powiemy, jaki mamy problem, a ona go nam rozwiąże.
No ona będzie rozwiązywać no też te problemy, bo on właśnie też o tym mówi, że będzie rozwiązywać, natomiast yy, będą potrzebne... Sztuczna inteligencja nie, nie zna świata bardziej niż człowiek. To jest jakby punkt wyjścia. To nie jest tak, że ona wie cokolwiek więcej niż wiemy my. Ona jest na naszym poziomie rozwoju i istnieje szansa, że będzie się rozwijać sama jakoś, ale na dzisiaj to jest akurat poza naszymi y, możliwościami i on też to mówi, że generalnie ta sztuczna inteligencja nabędzie taką wiedzę, jaką ma człowiek i będzie potrafiła to, co człowiek. I to człowiek musi popychać rozwój do przodu, a przynajmniej go ukierunkowywać. Bo sztucznej inteligencji nie będzie zależało w żadnym stopniu na tym, żeby wyżywić człowieka, tak, żeby było więcej jedzenia, bo sztuczna inteligencja tego jedzenia nie potrzebuje, więc my musimy mówić tej sztucznej inteligencji, albo my musimy karmić ją wiedzą na temat tego, w jaki sposób rozwijać te branże, które pozwolą ludziom na...
Zaspokojenie podstawowych potrzeb.
Tak, właśnie tak.
No bardzo ciekawe. No dobrze, no to wiemy, co powiedział. Wiemy, że <laughs> mamy się kierować w stronę wyżywienia ludzkości, powiedzmy, w dużym uproszczeniu. Ale skąd, jak myślisz, bo to może zapytam tak, jak myślisz, ale może wiesz, na czym opierają się ludzie, którzy jednak w to inwestują, bo często jest tak, a przynajmniej mieliśmy już do czynienia z tym w różnych branżach, że takie mocne wzrosty niestety kończyły się bardzo szybko, a czasami troszeczkę później, ale pęknięciem bańki, bo opierały się jednak głównie o spekulacje, a nie o mm, faktyczne zajścia tak na rynku, czy to, co się dzieje. I teraz, czy my znowu nie mamy do czynienia tak troszeczkę z bańką spekulacyjną?
No ja osobiście jestem bardzo mocno przekonany, że to jest bańka y, taka finansowa, która jest dmuchana, y, też podsycana przez, przez tego pana prezesa NVIDII. Natomiast no pytanie, jak ta bańka się skończy, bo są w historii znają, zna dwa rodzaje baniek. Pierwsza taka bańka, o której się w historii słyszało, to jest znana historia z tulipanami w dawnych wiekach, kiedy nagle okazało się, że pojedynczy tulipan jest warty tam dziesiątki czy setki tysięcy ówczesnych dolarów.
Hmm. Całe życie za jednego tulipana, za jedną cebulkę, tak?
Za jedną cebulkę tulipana, tak?
Hmm.
I no i właśnie to była taka, taki przykład bańki. Ta bańka pękła i się okazało, że tulipany jednak wcale nie są warte tyle, ile, na ile je wyceniano. No i
No właśnie, ale były warte tyle, ile ludzie byli gotowi za nie płacić.
ile dokładnie tak. Natomiast teraz przeskakując dużo, dużo, omijając wiele, wiele baniek, które po drodze się wyszły i które spowodowały różne kryzysy
Idziemy kilka wieków do przodu.
do przodu i, i jak skoczymy do drugiej bańki, tak zwanej bańki dotcomów, która była na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, czyli na samym początku internetu, kiedy wydawało się, że ten internet pochłonie wszystkie obszary naszego życia i wszystko, każda strona internetowa, która powstawała, nagle była warta znowu miliony dolarów, tylko dlatego, że coś miało w końcówce właśnie to przysłowiowe dot com, czy w Polsce byśmy powiedzieli kropka pl, nagle było warte strasznie dużo pieniędzy, bo, bo zaraz wszyscy mieli z tego korzystać. No i co się okazało? Okazało się, że, że nie, że te rzeczy nie są tyle warte, ile, na ile je wyceniali inwestorzy, na ile je wyceniał rynek. Okazało się, że to jest dużo mniej warte, ale też okazało się tylko dużo później, że to rzeczywiście odmieniło nasze życie, że dzisiaj internet jest oczywistą oczywistością, że on przetrwał i, i doskonale wiemy, że czy firmy internetowe, czy cała branża internetowa no jest warta miliardy, biliony dolarów. I to jest najbardziej dynamicznie rozwijająca się i być może największa globalnie, taka jedna z większych globalnych gałęzi przemysłu. Natomiast w tamtym czasie to było za wcześnie i ta bańka pękła tylko dlatego, że w tamtym momencie świat nie był przygotowany.
Jeszcze nie był gotowy, to nie był jeszcze ten moment.
Tak.
No ale teraz wydaje się, że moment teraz jest bardziej właściwy.
I ta bańka, która jest teraz właśnie, no właśnie pytanie, jaki to jest rodzaj bańki? Czy to jest tak, że ta sztuczna inteligencja jest przereklamowana i Wiele rzeczy z tych, o których się opowiada, tak naprawdę nie dojdzie do skutku.
No na pewno jest też mocno oklepana, bo to powiedzmy sobie szczerze, hasło A I jest bardzo nośne i teraz bardzo często pojawia się A I tam, gdzie żadnego A I nie ma, tak?
No tak, pojęcie, no właśnie tak.
Albo gdzie chcemy, żeby nasze produkty, technologie, rozwiązania, czy w ogóle firma, tak, o której opowiadamy, była taka bardziej nowoczesna, bardziej na czasie, to wtykamy jej tam A I, A I. A nie ma z tym nic wspólnego.
Nie ma nic wspólnego. No tak, no ale to na tym też polegała ta pierwsza bańka dotcomów, nie? Że ktoś robił prostą stronę internetową, na której napisał, czym się zajmuje firma i nagle ta firma była warta miliony dolarów, tylko dlatego, że właśnie miała tą stronę internetową. No dzisiaj też tak trochę jest, że jeżeli ktoś mówi, że coś robi ze sztuczną inteligencją, to nagle ta firma winduje się strasznie do góry, nie? Okazuje się, że jest jakaś super nowoczesna. I nieważne, czy tej A I tam w rzeczywistości jakoś intensywnie jest, czy go nie ma.
Czy po prostu korzystają z czata G P T <laughs> do pisania materiałów.
No właśnie i tam go... Od... Dokładnie tak. Dokładnie tak. No ale no pytanie właśnie, co będzie z tą, z tą bańką? Czy ona pęknie w taki sposób, że ta sztuczna inteligencja wcale się nie rozwinie w tym kierunku, bo tak jak mówiliśmy dzisiaj, sztuczna inteligencja to jest model językowy, który rozmawia z nami w taki sposób, żeby nas usatysfakcjonować jako odbiorców tej rozmowy. Czy rzeczywiście wydarzy się ta rewolucja, jesteśmy u jej przełomu i rzeczywiście cała branża I T, cała branża programistyczna będzie zanikać, a jej miejsce zajmie sztuczna inteligencja, no to by było, to by była mega rewolucja.
Powiem osobiście, moim zdaniem to chyba mało prawdopodobne, no bo dalej jest potrzebny chyba ktoś, kto to będzie wprowadzał i będzie... No bo jakoś sobie nie wyobrażam, że sztuczna inteligencja, jakkolwiek byłaby inteligentna, to, to nadal jest jakieś narzędzie, tak?
To jest narzędzie, właśnie tak,
Trzeba je uruchamiać, trzeba wiedzieć, jak z niego w ogóle zacząć korzystać, skąd je wziąć, jak je, nie wiem, włączyć, tak?
ale to, o czym mówi pan Huang, to jest właśnie to, że nie należy uczyć się programowania, tylko należy uczyć się rzeczywistości nas otaczającej w taki sposób, żeby móc tej sztucznej inteligencji mówić, co i jak ona ma robić. I to już nie jest programowanie. Ja bym też to porównał, to, bo on to trochę mówi w podobny sposób jak, może inaczej. Moi rodzice, nasi rodzice pewnie mówili nam, uczcie się języków obcych, to jest bardzo ważne, bo jak nie będziecie porozumiewać się w, w jakichś językach obcych, tak?
Tak mówili. A teraz moja mama używa translatora. Jest super szczęśliwa, że w każdym języku się dogada.
No właśnie tak. No właśnie tak. I może do niego mówić, dyktować, on jej to przetłumaczy i nagle się okazuje, że ta umiejętność nie jest już nam aż tak potrzebna. I to jest dokładnie, to jest w, w takiej małej skali ta rewolucja, o której, o której dzisiaj mówimy, że dzisiaj mówimy, uczmy się języków programowania, bo programowanie to jest tak naprawdę właśnie nauka tego specyficznego języka technologii po to, żeby mówić komputerowi, co on ma robić.
A ten pan mówi, nie musimy się tego uczyć, bo za chwilę będziemy mieli rozwiązania, które zrozumieją to, co my mówimy normalnie, po ludzku, po normalnemu, tak? I ten komputer będzie wiedział, jak zrobić to, co my od niego chcemy.
Tylko mówi, uczcie się rzeczywistości, tak?
My...
Zacznijcie się specjalizować w swoim, w swoim świecie, w swoim życiu, żeby być specjalistami, którzy potrafią pracować z tą technologią.
Tak. Life science. Tak właśnie. Żeby wiedzieć, czego my chcemy od życia i czego chcemy od technologii, w czym ona może nam pomóc. Tak właśnie mówi. Ale,
No ciekawe podejście. Nie, no, pewnie w bardzo dużej mierze jest mocno marketingowo, P R-owo naciągane, no bo tak działają takie firmy. Znaczy wszystkie firmy tak działają, no.
no ale właśnie jest jeszcze coś, bo jest taki wątek, że yy, konsorcjum tych firm, akurat pod przewodnictwem pana Sama Altmana z OpenAI, szuka w tej chwili, zbiera tak naprawdę, szuka, zbiera fundusz o wartości siedmiu bilionów dolarów i tych bilionów, które po angielsku są trylionami,
Czyli polskich bilionów.
czyli polskich bilionów dolarów, po to, żeby stworzyć tą generyczną sztuczną inteligencję, która właśnie nas pozbawi całej branży programistycznej. I teraz nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, jak dużo to jest siedem bilionów dolarów.
<laughs> To jest tak ekstremalnie duża liczba.
To jest, to jest tak niewyobrażalna suma. Dla porównania, bo ja mam kilka liczb dla porównania. Budżet Polski, cały budżet, łączna suma wydatków to jest osiemset sześćdziesiąt sześć miliardów, tych prawdziwych miliardów złotych, czyli jakieś trzysta miliardów dolarów, tak licząc swobodnie, tak? Czyli do sześciu bilionów to jest ile? dwadzieścia razy mniej. Czyli oni zbierają dwadzieścia razy więcej pieniędzy niż ma cały budżet Polski. I też dla porównania,
A w jakiej perspektywie oni to zbierają?
oni chcą to zebrać jak najszybciej, po to, żeby jak najszybciej ruszyć. I co więcej, jest kilka funduszów, yy, które mają wyceny ponad bilion dolarów i one mówią, że się tego przyłączają, bo już potwierdziły to China Investment Corporation, czy Safe Investment Company, czy Abu Dhabi Investment Authority, czy Kuwait Investment Authority, czyli widać, że ci, którzy mają naprawdę dużo pieniędzy i naprawdę mogą je wydać, czyli szejkowie arabscy i Chińczycy, już w to y, chcą wejść i mówią
Że to wchodzą, no właśnie, i to jest coś, co poprawia, podnosi wiarygodność.
dokładnie tak. I on będzie zbierał to też w mniejszych funduszach, mniejszych inwestorów. Przez mniejszych inwestorów to nie ma na myśli takich ludzi jak mnie i ciebie, tylko takich ludzi, którzy mają może nie bilion dolarów, ale kilka miliardów dolarów. I
No my tam po jakimś jednym udzialiku możemy kupić jakąś akcję czy dwie.
no zobaczymy, czy będą dostępne akcje tego, tego nowego rozwiązania. Pewnie tak, ale pewnie bardziej dla takiej osobistej satysfakcji tych prywatnych inwestorów niż jakiegoś rzeczywistego wkładu, bo mówimy, to, to są tak, no, to są niewyobrażalne pieniądze. To jest tak naprawdę więcej niż projekt lotu na Księżyc, budowa bomby atomowej, wielki zderzacz hadronów i Międzynarodowa Stacja Kosmiczna razem wzięte.
I jeszcze nadal to jest dziesięciokrotnie większa wartość tego projektu niż te wszystkie, które są największe, największymi projektami ludzkości do tej pory. Jako ciekawostkę tak znalazłem, że jedynym projekt, jedyną rzeczą, na którą ludzkość w historii wydała więcej, to była druga wojna światowa. Nie jest to y, najlepszy przykład, nie jest też optymistyczny.
Nie jest. No właśnie chciałam powiedzieć, że tak, taki trochę niechlubne porównanie, jeżeli idziemy w tym kierunku, to trochę się szykujemy na wojnę technologiczną.
Na, no na, na pewno na...
Ale na pewno tak sobie myślę, że jeżeli ktoś zbierze takie środki, to, to już ma taki kapitał, który jest przerażający.
To jest przerażające, właśnie tak, to jest przerażające i przerażające jest też to, że ktoś, kto mówi, że zbiera takie pieniądze, nie jest uważany za megalomana i mitomana, tylko on jest brany na poważnie i on mówi, że on zmieni świat i, i że mu się to uda, tak? A ci ludzie mu wierzą. Jest też pytanie takie, na które nie znamy odpowiedzi, co on na takich spotkaniach z takimi funduszami pokazuje, że oni mówią, tego się, tego się, może się kiedyś dowiemy.
Tego się nie dowiemy.
Tak, będą historie o tym w książkach pisać, co, co tam się działo, ale jeżeli no, ktoś przychodzi do funduszu i mówi, że zbiera sześć bilionów dolarów i ten fundusz mówi, to słuchaj, to ja daję jeden z tych sześciu bilionów,
Coś im musi pokazywać.
to, to tam musi coś być.
Ale to jest ta strona, pamiętasz, rozmawialiśmy też z naszymi gośćmi o tym, żeby się nie bać tej sztucznej inteligencji, ale to jest taki moment, w którym ja osobiście teraz jak tak trochę pomyślałam nad tą wartością, nad tą kwotą i nad tym gronem jakże zacnym, które tam się dokłada, to, to jest jednak trochę przerażające.
No jest przerażające, tak, to jest... Yy, no gdzieś to się dzieje ponad naszymi głowami i na pewno będzie miało wpływ, no jeżeli ktoś zbierze sześć bilionów dolarów, to to porównanie do drugiej wojny światowej jest o tyle trafne, że to jest wydarzenie, które miało wpływ na praktycznie każdego człowieka na Ziemi, może oprócz tych, którzy siedzą tam oddzieleni od cywilizacji gdzieś na jakichś wyspach jeszcze równikowych, ale to na nich ten A I też pewnie nie będzie miało wpływu.
Hmm. Ale praktycznie cały świat, tak?
Natomiast na, całą, na cały cywilizowany świat to miało wpływ i ten projekt, jeżeli on dojdzie do skutku, jeżeli to się dzieje, zadzieje, będzie miał wpływ na cały cywilizowany świat i to jest rewolucja, która się no, wydarzy. No, wydarzy. Na pewno będzie podejmowana próba, na pewno będzie wydane mnóstwo pieniędzy. No i ja jestem bardzo ciekawy i wręcz podekscytowany, co z tego wyjdzie.
I na pewno to jest coś, czego się nie spodziewamy. A to, czego się teraz nie spodziewaliśmy kiedyś dawno temu, to też tego, że będziemy taką Wielkanoc obchodzić <laughs> i, <clears throat> i te nasze koszyczki święcić, <laughs> przechodząc tak trochę do rzeczywistości, która nadchodzi powolutku, nadchodzi, bo Ja tak wracam trochę do naszych przyziemnych tematów.
Tak.
Idzie Wielkanoc, będziemy święcić koszyczki. Jak chcecie skorzystać z technologii, która jest na wyciągnięcie ręki i możecie już z niej korzystać, a jak chcecie ją wesprzeć, to też możecie. Nic nie stoi na przeszkodzie. To poszukajcie, gdzie możecie iść na święconkę z aplikacją Drogowskaz. A za dziś dziękujemy.
Tak jest, zachęcamy. Całe w ogóle triduum, yy, czy Wielki Czwartek, czy Wielki Piątek, czy potem Święconka, czy Rezurekcje, wieczorne, czasem poranne, jak ktoś lubi. Wszystko można znaleźć w aplikacji Drogowskaz.
NVIDII jeszcze tam nie znajdziemy, ale kto wie, może NVIDIA przysłuży się też do rozwoju aplikacji Drogowskaz.
Jeżeli ta sztuczna inteligencja będzie taka, jak mówią, to wszystko będzie, oj, jak będzie.
Coś jeszcze? Coś jeszcze, Rafał? Ostatnie wolne głosy, wnioski?
<laughs> Nie, no dzisiaj dziękujemy.
I tym dziwnym zakończeniem żegnamy się. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.